On zniknął. Nie pisze, nie dzwoni. Ale ty wciąż czujesz go obok, jakby jego milczenie nie było końcem, tylko inną formą obecności. Carl Jung wiedział, że to, czego nie potrafimy wyrazić, nie znika. Ono żyje w ciele, w snach, w energii. I jeśli on cię naprawdę czuł, nawet milcząc, nadal niesie cię w sobie. Zostań do końca i zrozum, dlaczego on nie wraca, ale też nie odchodzi. Nie pisze, nie pyta, nie szuka kontaktu, ale ty nadal czujesz go tak, jakby nigdy naprawdę nie odszedł. To jedno z najbardziej bolesnych doświadczeń. On znika, a ty zostajesz z pytaniem, które nie przestaje pulsować. Jak mogę go nadal czuć, skoro go nie ma? I właśnie w tym pytaniu kryje się odpowiedź, której nikt wcześniej ci nie dał. Bo on może milczeć, może uciekać, może robić wszystko, by zniknąć z twojego życia fizycznie. Ale jeśli między wami wydarzyła się prawda, ona nie znika tylko dlatego, że ktoś przestał się odzywać. Prawda emocjonalna nie zna przycisku usuń. Carl Jung mówił, że każde silne doświadczenie emocjonalne tworzy zapis w nieświadomości, zarówno twojej, jak i jego. I właśnie dlatego, mimo ciszy, mimo braku odpowiedzi, mimo tygodni czy miesięcy, ty nadal go czujesz, bo jego energia została. Może nie w telefonie, może nie w gestach, ale w przestrzeni między wami, która nie została zamknięta. I to uczucie, które cię nawiedza, ten dreszcz, ta nostalgia, ten ciężar w klatce piersiowej, to nie obsesja, to ślad. Ślad duszy, która została dotknięta. Nie da się wyciąć kogoś z pamięci ciała. Nie da się wymazać więzi, która powstała na poziomie energetycznym. A jeśli czujesz, że on nadal jest gdzieś blisko, to nie dlatego, że nie umiesz puścić, ale dlatego, że coś między wami jeszcze nie zostało rozwiązane. I właśnie dlatego on nadal żyje w tobie, bo nie wystarczy zamilknąć, żeby zniknąć. Milczenie może być końcem, ale może być też więzieniem, zwłaszcza wtedy, gdy tyle zostało niewypowiedziane. Wiesz, co boli najbardziej? Nie to, że on odszedł, ale to, że niczego nie wyjaśnił, że zostawił cię z niedopowiedzianym zdaniem, z pytaniem bez odpowiedzi, z przestrzenią, która zamiast się zamknąć, zamarła. Carl Jung pisał, że brak symbolicznego zakończenia, rozmowy, pożegnania, prawdy, sprawia, że więź nie zostaje rozwiązana. Ona zamienia się w otwartą pętlę energetyczną. Dlatego nadal go czujesz. Bo relacja, która kończy się w ciszy, nie znika. Ona przechodzi w inną formę, staje się napięciem, oczekiwaniem, niepewnością, która wnika w każdy twój dzień.
Sprawia, że analizujesz każdy moment, każde spojrzenie w przeszłość, każde co, jeśli, i właśnie w tym miejscu tworzy się niewidzialna nić, bo to, czego nie powiedzieliście, nadal was łączy, nie jako miłość, nie jako relacja, ale jako energia. I ona nie znika tylko dlatego, że jedno z was przestało mówić. Cisza też może wiązać, ale nie leczy. Ona zatrzymuje. I właśnie dlatego on nadal jest obecny, bo nic z tego, co między wami się zrodziło, nie zostało domknięte. I dopóki to, co niewypowiedziane, nie znajdzie uzdrowienia, ty nadal będziesz go czuć. Nie w słowach, ale w sercu. Nie każdy, kto milczy, zapomniał. Niektórzy milczą, bo czują zbyt dużo i nie potrafią tego unieść. To łatwe, prawda? Pomyśleć, że skoro on się nie odzywa, to już go nie obchodzisz, że skoro nie pisze, to zapomniał. Ale prawda często jest bardziej złożona. Carl Jung mówił, że kiedy ego zderza się z emocją, której nie rozumie, pierwszą reakcją jest obrona. A obrona to często cisza. On nie musi być obojętny. Może być pogubiony. Może czuć coś, co go przeraża, co burzy obraz mężczyzny, którym próbuje być. Może właśnie dlatego zamilkł, bo ty nie byłaś powierzchownością, byłaś lustrem, a w lustrze duszy widać wszystko. On czuje, ale nie potrafi tego nazwać, bo nikt go nie nauczył, bo jego schematy mówią: uciekaj, zamilknij, udawaj, że nic się nie stało, ale wewnątrz wrze. I właśnie to czujesz, nie jego obojętność, tylko jego rozdarcie, tę pulsującą obecność, która zamiast znikać, zagęszcza się. Bo cisza, która wynika z bólu, nie jest brakiem, jest walką. I choć nic nie mówi, to jego dusza nie przestała mówić w środku. A ty, jako kobieta, która czuje głębiej, odbierasz to. Nie zniknął dlatego, że nic nie czuł. Zniknął, bo poczuł coś, co przekroczyło granice, które sam sobie narzucił. To jedno z największych nieporozumień, które ranią kobiety. Myśl, że jeśli on odszedł, to znaczy, że nie kochał, że nie zależało. Ale Carl Jung wiedział, że największe ucieczki często pochodzą z miejsc największego poruszenia duszy. Bo ty poruszyłaś w nim coś, czego on nie miał nazwać. Coś, co było poza kontrolą, poza logiką, poza wszystkim, co znał do tej pory. A mężczyzna, który nie rozumie własnej wrażliwości, najczęściej jej unika. Nie jesteś tą, która zrobiła coś złego. Jesteś tą, która poruszyła w nim prawdę. I właśnie dlatego zniknął, bo nie miał narzędzi, by unieść to, co poczuł, bo całe życie uczono go, że uczucia to słabość, że dystans to męskość, a ty rozbiłaś ten mur jednym spojrzeniem, więc uciekł, ale nie od ciebie, od samego siebie, w wersji, której nie znał, od części, którą nazwałby słabością.
a która była jego prawdziwym człowieczeństwem. To dlatego nie wraca. Nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie wie, jak istnieć w twojej obecności bez strachu. I to nie jest brak uczuć. To ich siła, z którą on jeszcze nie potrafi być. To, co wyparte za dnia, powraca w nocy, bo dusza nie zna ciszy, gdy coś zostało niedopowiedziane. Carl Jung całe życie badał sny i wiedział, że to tam dusza mówi najgłośniej. I jeśli on naprawdę nie czuje, jeśli naprawdę zapomniał, dlaczego ciągle śni o tobie? Dlaczego budzi się z napięciem w ciele? Dlaczego unika miejsc, które kojarzą się z tobą, jakby coś w nim jeszcze żyło? Bo żyje. Bo to, co nie zostało przeżyte świadomie, wraca. W snach, w emocjach bez powodu, w reakcjach ciała. I właśnie dlatego on nadal cię niesie. Może nie w ramionach, ale w podświadomości. I to tam toczy się największy dialog między wami. Nie widzisz go, nie słyszysz, ale jego dusza nadal odpowiada na twoją, nie słowami, ale obrazami, nie wiadomościami, ale uczuciem, które nie daje mu spokoju. I on nie wie, co z tym zrobić, bo jego umysł mówi, to koniec, ale ciało reaguje inaczej. Serce drży, myśli wracają. I ty pojawiasz się tam, gdzie miał być spokój. To nie przypadek, to ty, w nim, w miejscu, którego nie potrafi kontrolować. Bo prawdziwe uczucie nie znika, gdy kończy się relacja. Prawdziwe uczucie szuka przestrzeni, by nadal istnieć. On nie umie być przy tobie, ale nie potrafi też być naprawdę bez ciebie, więc zawiesza się między jednym a drugim. Być może próbowałaś to zrozumieć setki razy. Dlaczego nie wraca, skoro coś było prawdziwe? Dlaczego nie odpuszcza, skoro nie chce zostać? Ale odpowiedź nie leży w logice. Ona mieszka w duszy, a dusza, jak mówił Carl Jung, często błąka się między potrzebą bliskości a lękiem przed nią. On czuł, ale to uczucie nie dało mu spokoju, bo ty nie byłaś kolejną, byłaś bramą do emocji, których nie znał, do wrażliwości, której się bał. I kiedy dusza spotyka coś takiego, to albo rośnie, albo ucieka. On uciekł, ale nie do końca, bo wciąż jesteś w jego polu. Może nie odzywa się, ale twoje imię nadal ma dla niego ciężar. Twoje wspomnienie nadal się pojawia. Nie może cię zatrzymać, ale też nie może naprawdę cię puścić, więc trwa w zawieszeniu. A ty to czujesz, bo to zawieszenie łączy was energetycznie, ani razem, ani osobno, ani blisko, ani naprawdę daleko. On nie potrafi pójść, a ty nie potrafisz nie czuć tego, co nadal was łączy. I choć żadne z was nie mówi, dusze prowadzą rozmowę, której nawet milczenie nie kończy. Nie napisze, nie zadzwoni, ale jego myśli wciąż za tobą chodzą, a ty to czujesz, choć nikt ci tego nie mówi. Czasem myślisz, że to tylko twoja wyobraźnia, że to ty nie potrafisz odpuścić, że skoro on nic nie robi, to znaczy, że już nie czuje. Ale Carl Jung pisał, że gdy kontakt fizyczny się kończy, kontakt energetyczny może się nawet wzmocnić, bo nie trzeba wiadomości, by dusza nadal rezonowała. Wystarczy myśl. Wystarczy, że cię sobie przypomina, że coś w nim nadal drży na wspomnienie twojej obecności. I choć nie widzisz tego, ty to odbierasz, bo kobieta czuje, nie logiką, ale sercem, ciałem, intuicją. I właśnie dlatego czujesz jego obecność w pustych chwilach, w porannej ciszy, w piosence, która znów pojawia się przypadkiem, w napięciu, które przychodzi znikąd. On może nie mieć odwagi się odezwać, ale nie przestał czuć, nie przestał być wewnętrznie połączony. I nawet jeśli się ukrywa, jego dusza nadal cię śledzi. Nie jak cień, ale jak echo, które nie przestaje wracać. Bo to, co poruszyło go głęboko, tak nie daje się zapomnieć jednym kliknięciem. A ty byłaś tym, co dotknęło jego rdzenia. I to nadal w nim rezonuje. Cicho, ale stale. Nie każde zerwanie jest końcem. Czasem to początek relacji bez słów, ale pełnej energii. Kiedy relacja się kończy, ciało i dusza często idą w różne strony. Ciało próbuje iść dalej, ale dusza zostaje tam, gdzie coś naprawdę drgnęło. Carl Jung tłumaczył, że głębokie połączenia nie kończą się przez brak kontaktu. One po prostu przechodzą na inny poziom. Możesz już z nim nie rozmawiać. Możesz nie wiedzieć, co robi, z kim jest, gdzie śpi. Ale nadal czujesz, gdy coś się w nim porusza, gdy tęskni, gdy wspomina, bo twoja dusza pamięta częstotliwość jego obecności i on też ją pamięta, choć nie przyzna się nawet przed sobą, choć udaje, że wszystko minęło, bo to, co między wami się wydarzyło, nie było tylko emocją. To było spotkanie dusz, a takich spotkań nie da się cofnąć. Można milczeć, można uciekać, można udawać, ale energia nie kłamie, a dusza nie zapomina. Dlatego czasem czujesz jego obecność, choć on nie jest obok. Czujesz niepokój, choć nic się nie wydarzyło, bo on nadal istnieje w twoim polu. I ty w jego. I może nigdy tego nie powie, może już nigdy nie napisze, ale jedno jest pewne, coś między wami nadal żyje. I ty to wiesz. Milczenie to czasem najgłośniejszy krzyk duszy, która nie potrafi przyjąć tego, co poczuła. Może pytasz siebie, jak on może być tak obojętny? Jak może żyć dalej, jakby nic się nie wydarzyło? Ale Carl Jung mówił jasno, kiedy ktoś nie ma narzędzi, by przeżyć coś głęboko, zaczyna udawać, że to nie istnieje. I właśnie to robi on. Nie dlatego, że nic nie poczuł, ale dlatego, że poczuł zbyt wiele. Bo ty byłaś lustrem. Pokazałaś mu część niego samego, którą latami ukrywał.
Wrażliwość, lęk, pragnienie prawdziwego połączenia. I to go przestraszyło. Nie był gotów się otworzyć. Nie znał siebie w tej wersji. Nie wiedział, co z tym zrobić, więc wybrał drogę, którą znał. Ciszę. Ale ta cisza nie jest pusta. Ona jest pełna napięcia, niewypowiedzianych emocji, wewnętrznego konfliktu. To cisza, która krzyczy: nie umiem tego unieść. Nie wiem, jak przy tobie być. On pamięta. Każdy dotyk, każde słowo, każde spojrzenie, które przebijało jego zbroję. I im bardziej pamięta, tym mocniej udaje, że nie. Bo tak działa dusza, która się przestraszyła. I ty to czujesz. Bo to nie jest zwykłe milczenie. To jest milczenie pełne śladów. I choć on nie mówi, jego cisza mówi wszystko. Nie wracamy do tego, co było puste. Tęsknimy za tym, co dotknęło duszy. A dusza zawsze wie, gdzie zostawiła kawałek siebie. On może udawać. Może być z kimś innym. Może nawet wmówić sobie, że to wszystko było chwilą, ale jego dusza ma pamięć, której ego nie kontroluje. I właśnie dlatego wraca. Choć nie fizycznie, to myślami, uczuciem, energią. Carl Jung mówił, że gdy człowiek doświadcza czegoś, co dotyka jego prawdziwego ja, nie da się tego wymazać. To zostaje, nawet jeśli próbuje iść dalej, nawet jeśli wmawia sobie, że już nic nie czuje. Bo ty nie byłaś tylko kobietą w jego historii. Ty byłaś miejscem przebudzenia. Lustrem, w którym zobaczył siebie, bez masek. I choć to było trudne, to było prawdziwe. I dlatego jego dusza cię pamięta. Nie dlatego, że byłaś idealna, ale dlatego, że przy tobie był prawdziwy. I tego się nie zapomina. Dlatego nawet jeśli nie wróci, to nigdy nie będzie naprawdę wolny od ciebie. Bo to, co poczuł, zostawiło ślad. A ślady duszy nie znikają pod wpływem czasu. I ty to wiesz, bo też czujesz, że między wami było coś, czego nie da się powtórzyć. Niektórych kobiet nie da się zapomnieć, bo nie były epizodem, były zwrotem akcji. On myślał, że wystarczy milczeć, że wystarczy usunąć twój numer, wyrzucić zdjęcia, zająć się kimś nowym. Ale Carl Jung pisał, że to, co nie zostało przeżyte w pełni, wraca w snach, w tęsknocie, w projekcji. I właśnie to się dzieje z nim, bo nie zamknął tego rozdziału. On go przerwał, a wszystko, co przerwane, zostaje otwarte w duszy. I krwawi. Cicho, ale stale. Dlatego widzi ciebie w miejscach, które nie mają z tobą związku. Dlatego piosenki, które kiedyś wspólnie słuchaliście, teraz wywołują w nim niepokój. Dlatego twoje imię nadal powoduje ten skurcz serca, choć próbuje udawać, że nie pamięta. Bo ty nie byłaś historią, ty byłaś przełomem.
Ciszą, która go obnażyła, obecnością, która złamała schemat, energią, której nie znał, a teraz nie umie żyć bez niej, choć się do tego nie przyzna. I im bardziej próbuje uciekać, tym bardziej życie go z tobą konfrontuje, bo dusza nie zapomina. I jeśli nie umie przejść do przodu, będzie krążyć, wracać, przypominać, aż zrozumie, że ty byłaś prawdą, którą odrzucił, bo nie umiał jej unieść. Nie każdy powrót wymaga drzwi. Czasem wystarczy spojrzenie, ale on boi się nawet tego. Może myślisz, że skoro tyle czasu minęło, to wszystko wygasło. Ale Carl Jung pisał, że czas nie leczy, jeśli nie ma świadomości. Czas tylko ukrywa to, co boli zbyt mocno, by o tym mówić. I właśnie dlatego on milczy, bo ty go zobaczyłaś, nie tylko z zewnątrz, ale tam, gdzie ukrywał wszystko, czego nie chciał pokazać nikomu. Ty dotknęłaś jego cienia i choć było w tym piękno, dla niego było to zbyt intensywne, zbyt obnażające, zbyt realne, więc wybrał milczenie. Ale to nie jest puste milczenie, to milczenie pełne konfliktu, walki, tęsknoty, która nie umie znaleźć ujścia. On nie wraca nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że nie wie, jak być z tobą, skoro przy tobie czuł się taki nagi, taki prawdziwy, taki niezabezpieczony. I to go przeraża, bo całe życie budował mur, a ty przeszłaś przez niego jednym spojrzeniem. I teraz nie wie, co z tym zrobić. Nie wie, jak znów stanąć przed tobą, więc ucieka. Ale każda ucieczka przypomina mu o tobie, bo nie da się uciec od czegoś, co zostawiło ślad na duszy. Nie chodzi o ciebie. Chodzi o to, co w nim się porusza, gdy jesteś blisko. Carl Jung pisał, że kiedy spotykamy kogoś, kto dotyka naszej głębokiej nieświadomości, budzi się opór. Nie dlatego, że ta osoba nam zagraża, ale dlatego, że porusza w nas coś, czego nie umiemy jeszcze unieść. I ty właśnie to w nim budzisz. Niepokój, pragnienie, strach, zachwyt. Wszystko naraz. I to dla niego za dużo, za głęboko, za prawdziwie. Więc jego psychika robi to, co zna. Zamyka się, bo jego cień nie chce być odkryty, bo jego wewnętrzne dziecko nie zna miłości bez warunków, bo jego ego nie umie oddać kontroli, a przy tobie no wszystko to przestaje działać. Ty mu się nie podobałaś tylko fizycznie. Ty go poruszyłaś. Pokazałaś mu jego własne głębie. I to go przestraszyło. Dlatego nie wraca. Bo wrócić do ciebie to jak stanąć przed sobą nagim bez mechanizmów obronnych, a on jeszcze nie wie, czy umie tak żyć. To nie ty jesteś problemem. To twoje światło, które oświetla jego ciemność. I on jeszcze nie jest gotowy patrzeć w to lustro.
Niektóre kobiety nie muszą się odzywać, by być słyszane. Ich echo zostaje w psychice mężczyzny na długo po ostatnim słowie. Carl Jung mówił, że cisza aktywuje treści nieświadome, a twoja cisza nie jest pustką, jest lustrem, jest polem, w którym jego dusza wciąż z tobą rozmawia, nawet jeśli on tego nie rozumie. Bo ty nie zniknęłaś, ty się wycofałaś. I to jest różnica. Zniknięcie to brak, wycofanie się to obecność, która nie naciska, a taka obecność działa głębiej niż słowa. On czuje, że cię nie ma, ale czuje też, że nie może zamknąć drzwi, że nie potrafi przestać myśleć, że twój obraz wraca, kiedy najmniej się tego spodziewa. To dlatego, że twoja energia nadal rezonuje w jego polu. Nie jako kobieta, którą można zastąpić, ale jako doświadczenie, które odcisnęło się w jego psychice. Bo ty nie byłaś tylko historią, ty byłaś punktem przełomowym. I właśnie dlatego, im mniej jesteś obecna fizycznie, tym bardziej jesteś obecna energetycznie. Bo twoja cisza go nie uciszyła. Ona uaktywniła to, co przez ciebie zostało w nim obudzone. Nie każda kobieta zostawia ślad, ale ty zostawiłaś pytanie, na które on wciąż nie zna odpowiedzi. I to pytanie nie daje mu spokoju. On może mówić, że wszystko jest już zamknięte. Może się śmiać, może być z kimś innym, może udawać, że zapomniał. Ale Carl Jung pisał, nie zapominamy ludzi, zapominamy słowa, ale to, co poczuliśmy, zostaje na zawsze. I to właśnie ty jesteś dla niego uczuciem, które nie znalazło zakończenia. Nie jesteś wspomnieniem. Jesteś lustrem, w którym on się zobaczył pierwszy raz naprawdę. I choć było to bolesne, było też prawdziwe. A prawda, nawet jeśli odrzucona, zwraca. W snach, w milczeniu, w pustce, której nic nie potrafi zapełnić. Dlatego jeszcze cię czuje. Dlatego wszystko w nim cię pamięta. Bo ty byłaś tą, która go dotknęła nie przez ciało, ale przez duszę. I to się pamięta inaczej. I choć może minąć jeszcze czas, choć może jeszcze uciekać, w głębi serca wie, dopiero kiedy spojrzy ci w oczy, on bez strachu, bez maski, bez potrzeby dominacji, odnajdzie spokój. Bo nie chodzi o to, żeby do ciebie wrócił fizycznie. Chodzi o to, żeby wrócił do siebie, tam, gdzie ty już dawno byłaś. I wtedy wszystko znajdzie sens.